Cześć! W ostatnich tygodniach wydarzyło się dosyć sporo, choć to żadna nowość, to chciałabym się tym z Wami podzielić. Oprócz tego mam dla Was bardzo ważną wiadomość. Oglądajcie do końca. Na początku tegorocznego letniego sezonu trafił do mnie jeż. Szedł drogą i wlókł za sobą kończynę. Zdjęcie R T G ujawniło między innymi poważne złamanie nasady dalszej kości udowej. Trzeba było przeprowadzić zabieg amputacji kończyny. Dziś ogryzek, bo tak go nazwałam, coraz lepiej radzi sobie na trzech łapkach. Czeka już na niego nowa woliera, w której odbywać będzie dalszą rehabilitację. Potem trafiły ptaki. Młody kwiczoł z uszkodzonym workiem powietrznym po tym, jak pogryzł go kot wychodzący. I młoda sikorka modraszka w krytycznym stanie po tym, jak kot zabił jej rodzica, reszty nie odnaleziono. Rokowanie w obu przypadkach było bardzo ostrożne, ale się udało. Żyją. Zostały najlepszymi kumplami. Połączyła ich nie tylko podobna historia, ale przede wszystkim wspólna rehabilitacja. Dziś w wolierze zewnętrznej przygotowują się do powrotu na wolność. Trochę ptaków udało się już w tym roku wypuścić. Na wolność wróciły kwiczoły czy śpiewak. Były to zwierzęta po kolizjach z przedmiotami, takimi jak szklane powierzchnie czy przejeżdżające samochody. Niestety nie wszystkich pacjentów udało mi się uratować. Nie zawsze historie kończyły się happy endem. Jednak szczęśliwe zakończenie ma historia tego koziołka. Poraniony podczas pokosów z uszkodzonym okiem i pęciną, trafił do mnie pewnego letniego popołudnia. Po podaniu leków i początkowo przymusowym karmieniu w końcu stanął na nogi i sam zaczął chętnie jeść. Potem była sarenka niepotrzebnie zabrana z pola i młoda pustułka, która wypadła z gniazda i nie było możliwości zlokalizowania tego gniazda i zwrócenia ptaka rodzicom. Pojawił się też bocian ze złamaną kością piszczelową po kolizji z samochodem. Te gatunki po udzieleniu pierwszej pomocy zostały przewiezione do ośrodków rehabilitacji w innych województwach, ponieważ ja nie posiadam obecnie wolier i wybiegów zapewniających im odpowiednie warunki. Niebawem na wolność wróci również makaronik. To starszy jeż, który został znaleziony w ogrodzie w bardzo złej kondycji. Był wychudzony i odwodniony. Po leczeniu zaczął ładnie przybierać na wadze, stawać się energicznym i coraz silniejszym jeżem. Od dzisiaj możecie wspierać projekt W imieniu tych, co nie mówią na platformie Patronite. Od dwa tysiące trzynastego roku, czyli od roku, kiedy rozpoczęłam działalność projektu W imieniu tych, co nie mówią, nigdy nie prosiłam o żadne datki z zewnątrz. Wszystko, co pojawiało się na stronach, wszystko, co w związku z projektem się działo, czyli wszelkiego rodzaju posty, filmy, edukacyjne treści, ale też rehabilitacja, wypuszczanie dzikich zwierząt na wolność, czy też pomaganie dzikim zwierzętom w projektach różnych i w Polsce, i za granicą. Wszystko robiłam wolontariacko.
Niestety miało to konsekwencje zarówno dla projektu, jak i dla mnie. Chciałabym, żeby ten projekt rozwijał się. Chciałabym działać jeszcze bardziej, jeszcze intensywniej i docierać do większego grona odbiorców i działać też na większą skalę. Co da mi Wasze wsparcie? Po pierwsze, będę miała czas na to, żeby tworzyć bardziej profesjonalne treści, bardziej regularnie je publikować. Celem wiodącym projektu w momencie, kiedy on powstawał, było wspieranie innych projektów i innych ośrodków rehabilitacji dzikich zwierząt zarówno w Polsce, jak i za granicą. Od pewnego czasu jednym z moich największych marzeń jest założenie własnego ośrodka rehabilitacji dzikich zwierząt, którego w Małopolsce praktycznie nie ma. Abym mogła stworzyć dla nich odpowiednie warunki i nie musiała po udzieleniu pierwszej pomocy wysyłać tych zwierząt kilkadziesiąt kilometrów dalej do innych województw, stwierdziłam, że najlepszym dla nich rozwiązaniem będzie ośrodek rehabilitacji na miejscu. Ale to, jaki kierunek obierze projekt W imieniu tych, co nie mówią, zależy oczywiście od ilości wsparcia, jakie otrzyma z zewnątrz. Jeżeli uważacie, że projekt W imieniu tych, co nie mówią, powinien się rozwijać, robi ważne, wartościowe rzeczy, które powinno zobaczyć więcej osób, zapraszam do wspierania go na platformie PATRONITE. Platforma PATRONITE jest platformą crowdfundingową, bezpieczną, przez wielu sprawdzoną, godną zaufania, gdzie możecie znaleźć swoich ulubionych twórców, swoje ulubione projekty, które chcecie wspierać. Wszystkim tym, którzy zdecydują się mnie wspierać, z góry dziękuję. W imieniu tych, co nie mówią.
Wejdź na stronę PATRONITE, w wyszukiwarkę wpisz W imieniu tych, co nie mówią. Wyskoczy Ci mój profil. Na tym profilu możesz zapoznać się z szerokim opisem autora, czyli mnie, zobaczyć, co do tej pory udało się stworzyć i jakie są dalsze plany. W progach zaś, jeżeli będziesz zainteresowany wsparciem projektu, znajdziesz kwotę, którą możesz wybrać jako miesięczne wsparcie. Każdy próg ma swój wyjątkowy opis, w którym przedstawiam swoje plany na przyszłość oraz to, co robię.
I będą świetne nagrody.